Witam Cię w programie. Dzisiaj ozonowanie. Porozmawiamy dzisiaj o tym, co to jest ozonowanie, dlaczego my z Agnieszką od ponad 3 lat używamy ozonatorów w naszym życiu. Wcześniej tego nie robiliśmy. Zaczęliśmy to stosować, kiedy pojawiła się technologia, to znaczy kiedy została bardzo mocno rozwinięta. Zastosowaliśmy te rzeczy i dlaczego czujemy się dzięki temu lepiej. Projekt Odmładzanie na surowo, czyli Mariusz i Agnieszka, który założyliśmy ponad 6 lat temu, to 5 filarów. Pierwszy, co poniedziałek, odżywianie. Co jeść, jak jeść i po co. Drugi, oczyszczanie. Jakie przeprowadzić procesy oczyszczania? Właśnie chociażby ozonatorem, aby żyło nam się bezpieczniej. Nie wiem, czy wiesz, umieramy tylko z dwóch powodów. Niedożywienie i zatrucie organizmu. I dzisiaj oczyszczanie, ozonowanie powietrza. Jeśli zastosujesz te dwie rzeczy, zdrowe odżywianie i oczyścisz swoje ciało i swoją przestrzeń, to trzeci element projektu Odmładzanie na surowo, trzeci filar, który się pojawi, to naprawianie. Twoje ciało wejdzie w proces samouzdrawiania. Nasze ciało uzdrawia się samo. Potrzebujemy stworzyć mu tylko odpowiednie środowisko. Filar czwarty w projekcie Odmładzanie na surowo to sprawność fizyczna. Mam nadzieję, że ćwiczysz, jeśli nie pracujesz fizycznie. I filar piąty to sprawność umysłowa, czyli w jaki sposób odbierać rzeczywistość, w jaki sposób nie dać się wkręcić w choroby. Dzisiaj na temat ozonowania. Ozonowania, co to jest, dlaczego, po co i tak dalej, dlaczego my to stosujemy. Mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie ciekawe. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka i za to, że podzielisz się tym materiałem z innymi. Co to jest ozonowanie? Ozon to są trzy cząsteczki tlenu, można by było powiedzieć, tak? Powstaje naturalnie poprzez wyładowanie podczas burzy, czyli jak pioruny walą, po burzy jest takie fajne powietrze, czujemy zmianę w powietrzu, to znaczy, że powstało sporo ozonu. Po prostu podczas wyładowania pioruny rozbijają cząsteczki tlenu, czyli O2, łącząc je w O3. O3, czyli ozon, jest jednak nietrwały. O3 jest stosunkowo nietrwały i się rozpada. Rozpada się w bardzo krótkim czasie, tak jakby powstanie ten ozon, a później przyjdzie powietrze i go wypełni. Tak jakby zmienia się ta struktura molekularna i znowu z powrotem oddychamy tlenem. Dzięki temu, że powstaje właśnie ten ozon, możemy czuć wrażenie świeżego odświeżenia powietrza właśnie po burzy. Kto z Was lubi wyjść na zewnątrz i poddychać, kiedy przejdzie burza. Ma zdolności pozbywania się bakterii i grzybów. Dzięki temu właśnie poprawia się zapach, neutralizacja zapachów i dezynfekcja, ale uwaga, jest toksyczny jedynie w dużym stężeniu. Na przykład w zamkniętym pomieszczeniu, o czym za momencik będziemy rozmawiać, dlatego ludzie i zwierzęta opuszczają pomieszczenia tam, gdzie przeprowadzamy ozonowanie. I teraz możemy czyścić nasze Przestrzeni, jak również jedzenie i przedmioty. Także mamy różnego rodzaju myjki i ozonatory i właśnie chciałbym Ci dzisiaj o nich opowiedzieć. Pierwszy to będzie ten ozonator do powietrza. My mamy taki. Jest ich sporo, czy to na AliExpress, my chyba tam kupiliśmy, zapłaciliśmy pewnie jakieś 200-300 zł, czy to na Allegro, tam są dużo większe ceny. Jeśli masz możliwości, to pewnie łatwiej i taniej zamówić bezpośrednio w Chinach. One wszystkie mają podobne działanie, czyli w procesie jakiejś zamiany elektrycznej przy użyciu prądu jesteśmy w stanie zamieniać, rozbijać znowu te cząsteczki tlenu i zamieniać je na ozon. Niektórzy będą nazywać to ozonator, niektórzy air purifier, czyli oczyszczacz powietrza, no bo takie właśnie ma działanie. Używany jest w lokalach mieszkaniowych czy w biurach, a nawet i w szpitalach, różnego rodzaju pomieszczeniach, gdzie przebywają ludzie i trzeba tak naprawdę odkazić to pomieszczenie. Można też odkazić klimatyzację w aucie. Napiszcie w komentarzu, kto z Was kiedykolwiek był u mechanika, czy w jakimś warsztacie, może jakiejś myjni, gdzie właśnie stosują ozonator do oczyszczania klimatyzacji. Jeśli tego nie zrobiłeś, to naprawdę warto to zrobić. Wiele osób mówi, że przez klimatyzację zachorowało. Bo na przykład pojawia się sezon, kiedy tą klimatyzację się włącza non-stop, na przykład latem, no i wsiadasz do tego samochodu i przez to gdzieś tam pojawił się katar. Bardzo możliwe, ponieważ w klimatyzacji niestety przez dłuższe używanie lubimy zimne powietrze, ale jest tam bardzo wilgotno i tam tworzą się grzyby, tam mogą rozwijać się bakterie. Kiedy to buchnie na ciebie z takiej klimatyzacji w samochodzie, no to faktycznie tak może się stać. Warto raz na jakiś czas pojechać samochodem do mechanika albo kupić sobie właśnie taki ozonator i też samemu zastosować. Usuwa wirusy, bakterie i grzyby, usuwa nieprzyjemne zapachy. To jest bardzo ważne. Jeśli na przykład w pomieszczeniu jakimś, nie wiem, przez dłuższy okres czasu był palacz, albo na przykład, nie wiem, dzieci się moczyły w nocy i jest zapach, taki nieprzyjemny zapach, którego po prostu niczym nie można zlikwidować. Albo na przykład wasza pralka śmierdzi. Pomimo tego, że używacie na przykład super środków do prania, albo nawet tych babcinych typu ocet i na przykład soda, ale mimo wszystko cały czas zapach brzydki z pralki się wydobywa. Można taki ozonator wstawić do pralki na krótki okres, 3 minuty do 5 minut i można się takich zapachów pozbyć. Tak samo również w pomieszczeniu. Eliminuje pleśń i różnego rodzaju alergeny. Naprawdę jest to mocne, jest to takie mocne działanie. Można powiedzieć, że to jest taka, no powiedzmy, naprawdę cud techniki, że tak go nazwę, bo działa naprawdę cuda. Tylko uwaga, wstawiamy na odpowiednią ilość czasu, tutaj można ustawiać czas. Ja nie będę Wam dawał instrukcji obsługi tutaj do tego, znajdziecie sobie kupując takie urządzenie. Tutaj mam akurat do 183 minut, czyli do 3 godzin i też są różne rozmiary i te rozmiary też w miarę właśnie się dopasowuje i do pomieszczeń, ale też i do czasu, w jakim ten ozonator działa. Także Warto pomieszczenia ozonować. My tu na Kostaryce niestety, kiedy wracamy z dłuższego pobytu w Polsce, wszystko jest pozamykane, to pojawia nam się zapach pleśni. Pojawia się, ponieważ jest bardzo wilgotno w powietrzu, tak? My natychmiast wstawiamy ozonator i dwa razy, bo za jednym razem to się nie udaje, dwa, maksymalnie trzy razy przeprowadzamy takie ozonowanie i zapach pleśni znika i te powietrze się oczyszcza. Ale to, czym fascynujemy się od x czasu, to jest właśnie Millard Detoxer, tak? To jest myjka ozonowa, której używamy. Jest to fascynujące urządzenie, bo nie dość, że używa nie dość, że ozonuje, czyli oczyszcza nasze pokarmy, to jeszcze dodatkowo stosuje coś takiego jak megasonic, czyli takie ultradźwięki, których tam używa. Pozwól, że przeczytam Ci dokładnie ze strony, jak to wygląda, aby to dobrze zrozumieć. Technologia oczyszczania megasonicznego, unikalne zastosowanie aktywnego tlenu, ozonu oraz technologia oczyszczania megasonicznego pozwalają myjce do żywności Millard na osiągnięcie kilkukrotnie skuteczniejszego usuwania szkodliwych substancji od urządzeń poprzedniej generacji. Pięciokrotnie mniejsza pozostałość procentowa glifosatu w stosunku do urządzeń poprzedniej generacji. Megasonic Cleaning to ultradźwięki o 30-krotnie wyższej częstotliwości drgań niż w tradycyjnych myjkach ultradźwiękowych. Millard Detoxer wytwarza 1 200 000 drgań na sekundę w porównaniu do 40 tysięcy w tradycyjnych myjkach ultradźwiękowych. Czyszczenie megasoniczne jest dużo delikatniejsze od tradycyjnych ultradźwięków, a dzięki wysokiej skuteczności znajduje zastosowanie przy oczyszczaniu np. implantów medycznych czy wafli krzemowych. Zapewnia to największą możliwą skuteczność oczyszczania. W 100% wykorzystane zostały zalety, jakie daje technologia oczyszczania ozonem i ultradźwiękami. Myjka ozonowa ultradźwiękowa ma niezwykle skuteczne oczyszczanie owoców i warzyw z pestycydów, bakterii, wirusów, substancji chemicznych i innego rodzaju zanieczyszczeń. No właśnie, mamy myjkę, ozonator ultradźwiękowy, o którym Wam już wcześniej wspominaliśmy. Korzystamy z niego praktycznie codziennie. Nalewamy wody do miski, wrzucamy tam warzywa i owoce, które będziemy jeść w ciągu dnia, wstawiamy na 8 minut i sprawa załatwiona. Co dzięki temu uzyskujemy? Dzięki technologii Megasonic usuwamy zanieczyszczenia stałe, tak? Już nie trzeba dokładnie tak szorować tego wszystkiego, te rzeczy się usuwamy. Jaja pasożytów. Po co nam te pasożyty? Usuwamy dzięki tej technologii metale ciężkie i pyły i skuteczność usuwania metali ciężkich i pyłów aż do 99,9% usuwania. Skuteczność potwierdzona laboratoryjnie. Także naprawdę niesamowicie ta technologia działa, plus ozonator Usuwamy pestycydy aż do 97,6%, też udowodnione laboratoryjnie, usuwanie pleśni do 93,9%, usuwanie substancji chemicznych, glifosatu, bakterii, zarodników grzybów i nieprzyjemnych zapachów. Te wszystkie rzeczy dzięki ozonowaniu, dzięki tej myjce możemy zlikwidować. Ale żeby nie było tak super pięknie i tak dalej, to też trzeba, żeby zachować pewne, powiedzmy, zasady bezpieczeństwa, że tak powiem, czyli jak bezpiecznie ozonować, tak? Pomieszczeń, samochodu, bez ludzi i zwierząt, tak? Czyli przede wszystkim, kiedy ozonujemy pomieszczenia, używamy tej myjki, tego ozonatora, który jest tutaj, wstawiamy go do pomieszczenia, zamykamy szczelnie drzwi i okna i nikt tam nie wchodzi. Tak samo w samochodzie. Uruchamiamy silnik, ustawiamy lekko klimatyzację i włączamy silnik i też tam w środku nikt nie siedzi. To jest, tak jak powiedziałem wcześniej, w dużym stężeniu może być dla nas trucizną. W małym nie oczywiście, możemy czasami gdzieś tam się spotkać z tym ozonem, przejdzie przez nas i tak dalej, nic tam się wielkiego nie dzieje. Ale jeśli byśmy zostali w pomieszczeniu, no to niestety jest to niebezpieczne. Także nie wolno stosować tego w zamkniętym pomieszczeniu przy obecności ludzi i zwierząt. I uwaga, po zakończeniu ozonowania, to nie dotyczy tej myjki, tak? Ta myjka, otworzysz okno, czuć ten zapach ozonu, ale ilość tego ozonu, która się wytworzy, nie jest tak wielka. Możesz otworzyć okno, żeby jeszcze być super, hiper bezpieczny, kiedy używasz tej myjki. I uwaga, wietrzysz po zastosowaniu, czyli otwierasz wszystko i pozwalasz na dosłownie kilka minut, 10-15 minut, czasami dłużej, jak dłużej podtrzymasz ten ozonator, może pół godziny, aby to powietrze się wyrównało, tak jakby powietrze, żeby wpłynęło z powrotem do pomieszczenia i żeby ten ozon się zdegradował. Uwaga, za długo w aucie może zniszczyć tani plastik. To nie dotyczy naszego urządzenia, nie było to zaznaczone, jeśli chodzi o na instrukcję obsługi, natomiast spotkałem się z takimi informacjami na internecie i wolałbym, żeby to było bezpieczne, bo będziecie kupować te ozonatory gdzie tam zechcecie. Ważne, żeby w samochodzie, jeśli macie jakieś tanie plastiki w samochodzie, no tanie auto załóżmy, to żeby nie przesadzić z ozonowaniem, to nie ma trwać 3 godziny, tylko po prostu ileś tam czasu, poda ci producent ile, czasami pół godziny wystarczy, czasami może trochę więcej, i chodzi o to, żeby uważać na ten plastik, tak? Na ten tani plastik, który może się po prostu zniszczyć, może popękać. Ten Millard Detoxer, uwaga, nie zmienia żywności. Jeśli byście pytali, nie zmienia żywności, w ogóle nie ma niekorzystnego wpływu na jedzenie. Nic nie zostało zaobserwowane, nic nie zostało pokazane, że w jakiś sposób żywność została zniszczona, ale też, co jest ważne, nie wpływa na wartości odżywcze, czyli po prostu jest neutralny. Jest neutralny dla żywności, dla mnie to było bardzo ważne.
Ale też dodatkowo możesz oczyścić przedmioty, na przykład zabawki dla dzieci. Dzieci wkładają zabawki do buzi, żeby uniknąć tego jakby nadmiernego kontaktu z zarazkami, jak to je nazywamy potocznie, to można oczyścić zabawki, ale też inne przedmioty po prostu wrzucasz do wody, wstawiasz detokser, Milarddetoxer i pozbywasz się tych problemów, tak? Uwaga! Nie wdychaj, tak? To nie jest po to, żeby na haju pochodzić, uwaga, to jest urządzenie elektryczne, także w przypadku tego ozonatora oczywiście zachowujemy wszelkie normalne zasady bezpieczeństwa, tak jak przy każdym urządzeniu. Przede wszystkim uważamy na dzieci, tak, żeby dzieci nie weszły nam do pomieszczenia, gdzie akurat stosujemy ozonator. I uwaga, świat, w którym żyjesz po ozonowaniu jest bardziej pachnący i bezpieczniejszy, czyli oczyszczanie. Filar drugi w projekcie Odmładzanie na surowo Twojego zdrowia. Filar drugi, który jest niezbędny. Jeśli będziesz się właściwie odżywiać, oczyścisz swoje jedzenie, jak również pomieszczenia, w których się znajdujesz, to możesz liczyć na to, że pojawi się filar trzeci, czyli naprawianie, czego Ci serdecznie życzę. Mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że skorzystacie. Pod spodem jakieś linki wkleję odnośnie informacji na temat ozonatorów, jak również link do tańszego zakupu detoksera, który my stosujemy, jeśli się na taki zdecydujesz. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!